Szanowni Państwo, niech Państwa nie zwiedzie nieco prawosławny wygląd naszego dzisiejszego gościa.
Albo starotestamentalny.
Ksiądz Witold Kowalów jest kapłanem rzymskokatolickim, pracującym od 20 lat na Wołyniu, należącym obecnie do państwa ukraińskiego. Kiedy go poznałem, to frapowało mnie to, jak to się stało, że urodzony w 1967 roku na Podhalu, młody wówczas kapłan pojechał tuż po święceniach w 1992 roku na Wołyń. Podhalańczyk o takim niepodhalańskim nazwisku, dodajmy. Jak to było, księże Witoldzie?
Może na wstępie ja w ogóle podziękuję za zaproszenie tutaj do tego zaszczytnego grona, za uhonorowanie naszej redakcji, naszego Stowarzyszenia Wołanie z Wołynia nagrodą IPN-u Semper Fidelis i jakby skutkiem tego jest to spotkanie, także bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie. A odpowiadając, Bogdanie, na twoje pytanie, to no jak się stało, że ja tam pojechałem na obecną Ukrainę, chociaż wielu ludzi się oburza, kiedy mówimy, że to Ukraina. W seminarium duchownym w Krakowie pisałem pracę magisterską na temat księdza Michała Stanisława Głowackiego, pseudonim Świętopełk. Był to kapłan diecezji tarnowskiej, który uczył się w seminarium generalnym we Lwowie. I w związku z pracą nad jego biografią, kiedy już wykorzystałem wszystkie dostępne materiały w Polsce, na Słowacji, w Czechach, został mi Lwów. I szukałem drogę, jak dotrzeć do Lwowa. Dla mnie to nie było problemu, bo w mojej rodzinnej parafii bardzo często przyjeżdżał jako gość arcybiskup Marian Jaworski z księdzem Marianem Buczkiem. I ja po prostu poprosiłem księdza Buczka, żeby mi załatwił zaproszenie. I jako kleryk po piątym roku, czy po czwartym, już nie pamiętam, jeszcze przed diakonatem, w wakacje pojechałem po raz pierwszy właśnie na Lwowszczyznę, do Lwowa i tam we Lwowie już czuło się te zmiany. To już był ostatnie drgnienia Związku Radzieckiego wtedy.
I pracowałem właśnie sobie w bibliotece imienia Wasyla Stefanyka, to jest dawne Ossolineum, i w archiwum, które mieści się w dawnym klasztorze ojców Bernardynów. To dwa miejsca, w których znalazłem właśnie dokumenty związane z księdzem Michałem Głowackim. Między innymi znalazłem protokoły przesłuchań policyjnych po upadku powstania chochołowskiego. To wszystko jest do dziś we Lwowie. Tak samo różne zapisy jego, jak zbierał podania ruskie, ludowe, zapisywał pieśni, wędrował po Podolu. To częściowo jest też właśnie zachowane we Lwowie. Także we Lwowie połowę dnia sobie pracowałem w archiwum albo w bibliotece. Później dzięki gościnności proboszcza lwowskiego, wtedy jeszcze nie był biskupem, Rafała Kiernickiego, mogłem przyjść na obiad do katedry. Drugą część dnia to najczęściej z księdzem Augustynem Mendlisem wędrowaliśmy po Lwowie pieszo. Pokazywał różne właśnie mało znane rzeczy we Lwowie. Wtedy pierwszy raz zobaczyłem na przykład mogiłę powstańców styczniowych na cmentarzu Łyczakowskim, która to mogiła zazwyczaj była taka, nie była na takim trasie zwiedzania cmentarza, czy nawiedzania cmentarza. Także w taki sposób trafiłem do Lwowa.
A co było dalej?
Co było dalej? No, ucząc jeszcze się w Krakowie, odbierając tą formację w seminarium, bardzo się interesowałem Wschodem, tym bardziej, że moi przodkowie też właśnie pochodzą stamtąd, ale nie tylko stamtąd. To znaczy mieszkali okolice Stryja, Drohobycza, Borysławia, ale także na przykład moja babcia się urodziła w Satmar Nemeti, to obecnie, wtedy były Węgry, a teraz to jest Satu Mare w Rumunii. Także no, starałem się jak najbardziej poznać te tereny, wakacje tam będąc, a tutaj w Krakowie cały rok sobie takie prywatne miałem studium ukrainistyczne, można tak powiedzieć. Mama jednego z kolegów z roku wychwytywała mi w antykwariacie na Sławkowskiej wszystkie publikacje w języku ukraińskim. Tak samo ja osobiście na Brackiej penetrowałem zawsze ten antykwariat i w ciągu roku sobie poznawałem nawet taki do dziś niewydany, zrobiłem wtedy słowniczek, porównanie gwary łemkowskiej z podhalańską. Muszę to opublikować kiedyś.
Przyjechał ksiądz bodajże na początku do Równego, ale wkrótce do Ostroga i równie wkrótce został ksiądz tam proboszczem, ale z tego co wiem, nie było to takie proboszczowanie jak tutaj u nas w kraju, tylko właściwie trzeba było wszystko robić od A do Z. Ciekawi mnie też, jaka była ta społeczność katolików. Polacy tam zostali albo wymordowani, albo uciekli, ale jednak zetknął się tam ksiądz z Polakami. Skąd oni się tam wzięli?
Skąd się wzięli? Z Kazachstanu się wzięli. To jest bardzo właśnie ciekawa sprawa, że... To znaczy powiem po kolei, jak to było. Przyjechałem do Lwowa, mnie odwiózł ksiądz Jan Łasut, proboszcz, już świętej pamięci proboszcz w Poloninie. Przywiózł mnie busem, od razu pełno pudeł różnych, maszyna do pisania, wtedy jeszcze nie miałem komputera. Pamiętam, jak arcybiskup Jaworski był zdziwiony, o, maszyna do pisania, to jest seriozna sprawa, że to na serio tu ksiądz przyjechał. <laughs> Będzie coś pisał pewnie. Tak sobie, no wtedy nie był kardynałem, arcybiskup żartował. No ale co się okazało? Dostałem nominację na już w dniu święceń na Wawelu, wiedziałem, że będę wikariuszem w Równem. Ale kuria lwowska w osobie księdza Buczka nie mogli się dodzwonić do proboszcza w Równem, który wtedy jeszcze rezydował w Ostrogu. No i 3 dni tak mieszkam chyłkiem u księdza arcybiskupa i wreszcie przyjechał ksiądz Kamilewski z Łucka. No i zabrał mnie do Łucka. Ksiądz Kamilewski mówi, może będziesz w Kowlu proboszczem. Ja mówię, nie, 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 ja mam być wikariuszem w Równem, ja do Równego. To było 9 czerwca. To wreszcie 13 czerwca mnie ksiądz Kamilewski zawiózł do Równego, a proboszcz z Równego w pierwszym dniu mnie wywiózł z parafii w Równem do Ostroga i tak zostało do dziś. Natomiast kogo spotkałem w Ostrogu? Bardzo taka wspólnota była wtedy, już większość z tych ludzi niestety zmarła, starszych. Już taka sformowana była i bardzo taka stanowcza, zacięta, ja bym nawet powiedział, że trzeba było tak nieraz chytrym sposobem coś podchodzić, bo można było osiągnąć zupełnie odwrotne skutki. I właśnie w odniesieniu do swego pochodzenia polskiego oni byli bardzo mocno ukształtowani, uformowani, wzmocnieni przez zesłanie do Kazachstanu. Oni mieszkali przed wojną tuż za granicą. Granica ryska, traktatu ryskiego, podzieliła powiat ostrogski na dwie części. Jedna została w Sowietach, druga w Polsce, w II Rzeczypospolitej. I to samo stało się z parafią.
I nawet w latach 30. nielegalnie przynoszono dzieci z tej części sowieckiej do chrztu właśnie w Ostrogu w II Rzeczypospolitej. Także już wtedy ci ludzie wykazywali pewną taką bohaterstwo. No a to, co przeżyli w Kazachstanie, to tutaj może bardzo nam opowiedzieć, obecna jest tu pani Ludmiła, która jest członkiem też właśnie kolegium redakcyjnego Wołania z Wołynia, bo urodziła się tam na zesłaniu w Kazachstanie. I ci ludzie tam 12 lat będąc na zesłaniu, w 1947-1948 roku na wszelki sposób uciekali stamtąd. Załatwiali w różny sposób. Ktoś tam sprzedał krowę, jedyną żywicielkę, żeby kupić, dać łapówkę hołowie kołchozu, by dał zezwolenie na opuszczenie kołchozu, bo tam szef kołchozu był Bogiem dosłownie w tych miejscowościach. I duża część moich parafian przyszłych była zesłana do jednej wioski, posiołku, który nazwali tak symbolicznie przez tęsknotę do Wołynia, nazwali go po rosyjsku Wołyńskoje. I jeszcze jedna ciekawostka jest. W tej wiosce w czasie II wojny światowej takim sekretarzem ideologicznym, miejscowym partyjnym był obecny nadprezydent Kazachstanu Nursultan Nazarbajew. I on się zakochał w jednej naszej Polce, pani Krajczyńskiej. I nawet kiedyś w telewizji ukraińskiej było, za czasów prezydenta Kuczmy spotkał się Nazarbajew i mówił, że ja to miałem dziewczynę waszą, no, obecnie obywatelkę Ukrainy, ale ona już powiedziała, że już ma swojego chłopaka Piotra i wyszła za niego i także ta parafianka już dożyła swoich lat na Ukrainie, a mogła być w Kazachstanie dalej mieszkać.
Ten swoisty optymizm duszpasterski księdza Kowalowa wynikał nie tylko, że spotkał się z takimi ludźmi, ale też, że na frontonie kościoła parafialnego w Ostrogu, który jest starym miastem związanym z księdzem Konstantym Ostrogskim, jest tam zamek, jest łaciński napis Sursum Corda, w górę serca. Odzyskiwanie tego kościoła, remontowanie go to też cała historia. Gdyby ksiądz przybliżył tę historię. Zdaje się, że służył jako szkoła, tak?
Jako szkoła sportowa. To znaczy katolikom w Ostrogu zamykano kościół dwa razy. Zaraz, zaraz, to będzie potrzebne. Pierwszy raz w 1946 roku, kiedy wyjechał ostatni pociąg ekspatriacyjny ze stacji Orzenin.
I wtedy na 2 lata tylko zamknęli, bo właśnie z Kazachstanu wracali Polacy i wspomogli działania niedobitków miejscowych, plus sługi Bożego Ojca Serafina Kaszuby. I katolicy w Ostrogu w 1948 roku odzyskali kościół. To jest też taki tam fenomen na tamtym terenie. I ten kościół jeszcze 10 lat był otwarty, istniał do 58 roku. Ale nawet jeszcze 2 lata był jako taki, no, bez duszpasterza, ale ludzie mieli klucze od świątyni. Ostatecznie naszym wiernym w Boże Ciało w 60 roku zostały zabrane klucze od świątyni. I prawie 30 lat kościół w Ostrogu był zamknięty. I w 1989 roku, już w epoce Gorbaczowa, głasnosti, pierestrojki, znowu parafia w Ostrogu jest pierwszą parafią, która się odrodziła na terenie diecezji łódzkiej. A przetrwała tylko jedna w Krzemieńcu. Także miałem takie szczęście właśnie trafić do tej takiej parafii najbardziej, jakby to powiedzieć, żywej i w 40. latach, i w końcu 80., no i przez 90. Obecnie do dziś ta parafia należy do takich najbardziej licznych. Natomiast wspomniany został napis na frontonie kościoła Sursum Corda, w górę serca, był choru serca. Ja nie wiedziałem, że w 30. latach błogosławiony ksiądz Władysław Bukowiński w jednym z artykułów w Życiu Katolickim w Łucku właśnie napisał na temat tego frontonu, tych słów, cały artykuł. I napisał, że świątynia w Ostrogu jest symbolem pogranicza dwóch światów. I my kilka lat temu wydaliśmy publicystykę księdza Władysława Bukowińskiego. To są tylko 3 lata. Zobaczcie, jaka gruba książka. 36 rok, 39. Tylko 3 lata, a bardzo gruba. I właśnie tytuł, wzięliśmy to na pograniczu światów, związany właśnie z kościołem w Ostrogu. I także w Ostrogu ustaliliśmy też teraz, prowadzimy dalej badania związane z księdzem Bukowińskim. Szczęśliwie w depozycie w Biblioteki KUL-u zachowały się 3 takie poszyty notatek księdza Bukowińskiego z jego prac w Diecezjalnym Instytucie Akcji Katolickiej. I tam mamy konspekty różnych jego wystąpień, kazań, prelekcji właśnie związanych z akcją katolicką. I w 1938 roku miał dwa takie bardzo ważne wystąpienia ksiądz Bukowiński, zarówno w pomieszczeniu właśnie Akcji Katolickiej w Ostrogu, to też niedaleko kościoła ten budynek do dziś istnieje. I w auli, wtedy to było seminarium nauczycielskie, później liceum nauczycielskie, a obecnie to jest aula Narodowego Uniwersytetu Akademii Ostrogskiej. Też właśnie miał ksiądz Bukowiński wystąpienie.
Przypomnę, że ksiądz Władysław Bukowiński, apostoł Kazachstanu, został